Witam. Zapewne nie jeden z Was widział leżące w kioskach, księgarniach, salonikach prasowych książki, które ukazały się w przeciągu ostatnich paru lat z sensacyjnymi tytułami w rodzaju Rozmowa z Hitlerem, Druga rozmowa z Hitlerem, Spowiedź Hitlera, Rozmowa z synem Hitlera, Rozmowa z Beckiem, Rozmowa ze Stalinem i tak dalej, i tak dalej. Książki te, żeby zaznaczymy od razu, wszystkie są o kant stołu otłuc i są po prostu sprytną formą zarobienia kasy na sensacyjnych tytułach, natomiast z, faktycznie z historią nie mają wiele wspólnego. Wzbudziły one sporo śmiechu wśród historyków. To był taki śmiech, śmiech często przez łzy, ponieważ szkoda, że w ogóle takie bzdury się ukazują i że wydają je niekiedy czas, całkiem poważne wydawnictwa. Jednakże książka, o której chciałbym Wam dzisiaj powiedzieć, jest książką z jednej strony podobną do tego rodzaju sensacji, z drugiej strony książką bardzo mocno się od nich różniącą. Rozmowy z Hitlerem autorstwa Hermana Rauschninga ukazały się pod koniec tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku i wzbudziły już wtedy sporą sensację w Europie. Kim był autor? Był niemieckim ziemianinem, czy też jak to się ładnie mówi, junkrem, który mieszkał na terenie zaboru polski, pruskiego, a po tysiąc dziewięćset osiemnastym stał się obywatelem Polski. Mieszkając w Poznaniu prowadził bardzo aktywną politykę kulturalną, oczywiście na rzecz Niemiec, co sprawiło, że kilka razy władze polskie nakłaniały go, mówiąc elegancko, do opuszczenia Rzeczypospolitej, co ostatecznie doprowadziło do tego, że Rauschning wyjechał do wolnego miasta Gdańska, gdzie zajął się rolnictwem, działalnością kulturalną, a później także polityczną. Wstąpił do N S D A P, przy czym nie był zdecydowanie typem takiego klasycznego starego bojownika tej partii, tak z tych, z tych, którzy robili karierę na różnego rodzaju ulicznych zadymach, bijatykach w piwiarniach i byciu przy Hitlerze od lat. Rauschning był bardziej typem intelektualisty oraz dyplomaty. Człowieka, który doskonale znał polskie realia polityczne, ponieważ bardzo interesowały go relacje polsko-niemieckie. Nie był typem, można powiedzieć, takiego typowego nazistowskiego polakożercy, który nienawidził organicznie Polaków. On raczej wychodził z założenia, że Polska i Niemcy muszą być koło siebie i powinny jakoś ułożyć swoje relacje. Dzięki swojej znajomości realiów politycznych oraz oso- osobistemu intelektowi Rauschning bardzo szybko stał się osobą ważną w strukturach N S D A P w Wolnym Mieście Gdańsku i w dużej mierze to jemu Niemcy, partia nazistowska zawdzięczała sukces w tym mieście. To sprawiło, że Rauschning stał się na stosunkowo krótki czas osobą dla Hitlera bardzo ważną.
Ponieważ, jak pewnie pamiętacie, Niemcom zależało, przynajmniej w początkach rządów Hitlera, aby pokazać się od zupełnie innej strony niż świat ich widzi, czyli nie jako takiego agresywnego, złego władcę mroku i ciemności, który na wszystkich patrzy łapczywie i macha swoimi widłami, ale raczej właśnie jako kogoś, kto tak, nie jest taki zły i kto chce ułożyć swoje stosunki dyplomatyczne z państwami, z którymi Niemcy miały, że tak powiem, pod górkę. I tutaj Rauschning odegrał rzeczywiście dość istotną rolę. Natomiast w miarę upływu czasu pozycja Rauschninga słabła. Przede wszystkim na rzecz Alberta Forstera, który będąc o wiele większym, można powiedzieć, naziolem niż Rauschning, stopniowo wygryzał go z kolejnych funkcji i stanowisk, a fakt, że Rauschning nie był nazistą takim rzeczywiście z przekonania, ułatwiał robotę. Fakt, że Rauschning nie miał też takiego dobrego rozeznania w realiach politycznych trzeciej Rzeszy i często utrzymywał kontakty z ludźmi, którzy również stopniowo tracili wpływy, ostatecznie doprowadził do tego, że był zmuszony opuścić Niemcy. Kiedy wyjechał z Niemiec, to udał się na zachód i tam też pewien jeden z francuskich dziennikarzy zaproponował mu, że skoro spotykał się z Hitlerem, miał okazję z nim rozmawiać, to mógłby napisać o tym książkę. Rauschning, który już wtedy był do, nazizm, do nazizmu wbrew pozorom nastawiony dość e, e, negatywnie, zgodził się na to. I tak powstała książka Rozmowy z Hitlerem, obejmująca okres dwóch lat mniej więcej, od trzydziestego drugiego do tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego i, jak sam Rauschning wspomina, blisko czternaście rozmów toczonych przy stole. Przy czym słowo rozmowa w przypadku Hitlera jest pojęciem może nieco na wyrost. Ci z Was, którzy mają pewne pojęcie o tym, jaki Adolf był, wiedzą, że te rozmowy polegały najczęściej na tym, że Adolf siedział i nawijał monologi jeden za drugim, a cała reszta musiała siedzieć, słuchać, czasami tylko zadając jakieś pytanie, które było pretekstem do kolejnej serii monologów. I z relacji Rauschninga mniej więcej także wyłania się podobny obraz. Książka, jak powiedziałem, doczekała się, e, zrobiła sporą furorę w Europie, e, w Niemczech wywołała zrozumiałą złość, doczekała się przekładów na liczne języki zagraniczne, aczkolwiek, co ciekawe, polska edycja, którą tutaj widzicie, e, która ukazała się w połowie lat dziewięćdziesiątych, była pierwszą w ogóle edycją w języku polskim, oficjalną taką. E, natomiast e, aż do lat sześćdziesiątych była traktowana niezwykle poważnie. Wynikało to z tego, że tak naprawdę przez długie lata historycy nie mieli dobrego dostępu do y, takich źródeł z pierwszej ręki na temat Adolfa.
Najpierw ukazały się w latach sześćdziesiątych wspomnienia Alberta Speera. Później, dopiero wiele lat później dostaliśmy wspomnienia Goebbelsa, a najpóźniej dopiero dostaliśmy wspomnienia Rosenberga. Czyli rzeczywiście ludzi już takiego dość bliskiego otoczenia Adolfa. Wcześniej te, tego typu relacje były bardzo skąpe i najczęściej opierały się na takich ogólnych, no przyszliśmy, Adolf siedział i nawijał, słuchaliśmy, słuchaliśmy i tyle. To sprawiało, że książka Rauschninga była dla wielu historyków pierwszorzędnym źródłem informacji o Adolfie z tamtych czasów. Dopiero gdzieś tak pod koniec lat sześćdziesiątych zaczęto tę książkę analizować krytycznie, tak jak właściwie powinno się analizować książki, materiały źródłowe, i historycy zaczęli dochodzić do wniosku, że coś tu nie gra. Rauschning, który przeniósł się po wojnie do Stanów Zjednoczonych, przyznawał stopniowo, że rzeczywiście to nie jest tak, że wszystkie te fragmenty, które są w tej książce, mają dosłowną wartość cytatu. Nie, zgadzał się, że, że wiele rzeczy spisywał z pamięci po latach. A niektórzy historycy zarzucali wręcz Rauschningowi, że cała książka jest jedną wielką manipulacją i zmyśleniem i powstała na zamówienie władz francuskich celem skompromitowania Adolfa i napędzenia nienawiści do niego na świecie. Umówmy się, pod koniec tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku napędzanie nienawiści do Hitlera nie było już czymś, co było na aż tak potrzebne. Sprawa była już wtedy dość jasna. Niemniej książka zachowuje pewną wartość. Zaznaczmy od razu. Nie jest to na pewno jedna z tych bzdur, które znajdziecie właśnie w kioskach. Rauschning niewątpliwie rozmawiał z Hitlerem, spotykał się z nim wiele razy oraz na pewno zapamiętał wiele z tych elementów, które opisał. Część zapewne zmyślił. Część wyniósł na podstawie ogólnych wrażeń, rozmów z innymi ludźmi, którzy spotykali się z Hitlerem. I tak powstała specyficzna kompilacja. Książka, która jest o tyle interesująca, co dość podstępna. Wiele z niej fragmentów ma charakter osobliwy. Niektóre wydają się być rzeczywiście aż do przesady doskonałymi proroctwami tego, co się miało wydarzyć. Na przykład w kontekście relacji z Polską. Adolf od samego tutaj początku mówi, że on Polskę traktuje czysto instrumentalnie, że dogada się z Polską, bo będzie mu to potrzebne, ale jeżeli będzie trzeba, to rozwali Polskę bez cienia wątpliwości i nie ma zamiaru czynić jakichkolwiek ustępstw czy koncesji na temat dla rządu polskiego. Jeżeli chodzi na przykład o podejście Adolfa do wojny, to w tej książce w ogóle jest ono dosyć dziwne. Adolf pisze, że na przykład jest generalnie sceptyczny względem wszelkiego rodzaju nowoczesnych wynalazków, techniki, ponieważ on chce prowadzić wojnę w sposób zupełnie inny niż się ją prowadziło i to nie przy pomocy techniki, ale przy pomocy psychologii. No. <laughs> Historia pokazała, że właśnie wysokie stechnicyzowanie armii niemieckiej i wprowadzenie, umiejętne wykorzystanie nowych, nowych elementów techniki było w końcu jednym z kluczowych po, po przyczyn sukcesów Wehrmachtu na początku wojny. Ale zaznaczmy od razu, jeżeli weźmiemy do ręki inne wspomnienia poświęcone spotkaniom z Hitlerem, tak jak wspomnienia właśnie Goebbelsa czy Rosenberga, to tego typu dziwactw jawi się w nich też sporo. Na przykład we wspomnieniach Rosenberga, w którym miałem także okazję na kanale omawiać, jeszcze krótko przed wybuchem wojny ze Związkiem Radzieckim Rosenberg wspomina, że Hitler chciał od samego początku dać Ukraińcom sporą dozę autonomii, zbudować w Kijowie uniwersytet dla Ukraińców i generalnie widział w tych Ukraińcach swojego mocnego i potencjalnego sojusznika. A w momencie jak wybucha wojna, to się wszystko zmienia nagle. Znaczy widzimy to, co stało się w praktyce, czyli w momencie, kiedy Ukraińcy próbują w Kijowie w ogóle restytuować jakieś formy państwowości, Niemcy zwijają to wszystko błyskawicznie, mówią żadnych mrzonek, panowie, nawiązując tutaj do wypowiedzi pewnego cara, i o jakichkolwiek próbach dogadania się z Ukraińcami na początku wojny nie ma nawet mowy. A tutaj mamy na przykład ze wspomnieniach Rosenberga to, że Hitler jeszcze krótko przed wojną jak najbardziej chciał. I teraz pojawia się pytanie w takich sytuacjach. Czy Rosenberg zmyślał? Raczej nie, nie sądzę. Bardziej yy, zrzuciłbym to na karb samego Adolfa, który był, jak wiecie, miał jak trochę, jak to się, jak to się mówi, kuku na muniu i tak naprawdę nie miał najmniejszego problemu, by gadać bzdury, potem z tych bzdur się wycofywać, po czym yy, wymyślać kolejne bzdury. Zresztą w tej książce, którą tutaj pokazuję, czyli Rozmowa z Hitlerem, Hitler sam mówi, oczywiście jeżeli wierzymy Rauschningowi, że on powie wszystko, podpisze wszystko, zadeklaruje wszystko, a potem nie będzie miał cienia problemu, żeby to wszystko połamać i wyrzucić do kosza, jeżeli uzna, że nie jest mu to do niczego potrzebne. Więc pod tym względem jest to także książka ciekawa. Jeżeli chodzi o osobiste odczucia Rauschninga z czasów jego bycia dość ważną figurą w trzeciej Rzeszy, to tutaj na pewno można traktować tę książkę bardziej źródłowo, ponieważ te wspomnienia są bardziej osobiste, nie mają już takiego charakteru pisania i wkładania Hitlerowi w usta słów, które powinien powiedzieć, żeby pasowało to do konwencji książki, ale to, co Rauschning rzeczywiście czuł względem tego, jak rozwijała się Trzecia Rzesza i jakie były jego relacje z innymi ludźmi. Więc tak, Rozmowy z Hitlerem są niewątpliwie materiałem źródłowym. Natomiast jest to bardzo fajny przykład takiego źródła mocno podstępnego. Źródła, którego nie możemy brać dosłownie.
tak jak na przykład dokumenty historyczne. Jest to źródło, które wymaga bardzo pogłębionej i intensywnej krytyki, aby można było je wykorzystywać w opracowaniach, natomiast pominąć go całkowicie praktycznie się nie da. Nie wiem, nie wiem, jak dzisiaj wygląda sprawa z dostępnością tej książki, ale na pewno, jeżeli jest ona dużo bardziej warta przeczytania niż te wszystkie rozmowy z wnukami, synami, dziećmi, psami Hitlera, które znajdziecie w księgarniach. I pod tym względem książkę Rauschninga uczciwie mogę polecić.